Dzisiaj zajmiemy się zwiększeniem FPS-ów w CS2 poprzez ustawienia. Sprawdziłem każdą opcję graficzną i porównałem FPS-y poprzez specjalny benchmark. I dzisiaj pokażę Wam, które opcje zabierają najwięcej FPS-ów, z których nie warto korzystać i generalnie jak to wszystko poustawiać, aby tych FPS-ów wyciągnąć jak najwięcej. Teraz przechodzimy do sponsora tego filmu i zaczynamy. A sponsorem tego filmu jest strona PirateSwap, na której możecie wymieniać skiny do CS-a 2. Strona umożliwia wymianę na przykład kilku tańszych skinów na jeden droższy. Wystarczy, że zalogujemy się na stronę poprzez konto Steam i z lewej strony wybierzemy skiny, które chcemy wymienić, a z prawej strony wybierzemy skiny albo skina, którego chcemy w zamian otrzymać. A sama wymiana jest w pełni bezpieczna i przebiega poprzez boty. Na stronie możecie również doładować saldo przez na przykład Blika, PayPala albo PSC. Wchodząc w link w opisie albo wpisując specjalny kod sniper13 możecie otrzymać aż 35% do doładowania. Tak więc link do strony, jak i kod znajdziecie w opisie tego filmu. Tak więc przechodzimy do opcji graficznych i od razu zaznaczę, że tutaj skupiamy się tylko i wyłącznie na FPS-ach, nie na widoczności, chociaż o widoczności też coś będzie, ale o widoczności przede wszystkim będzie osobny film, gdzie zajmiemy się szczegółowo każdą opcją. Tutaj zajmiemy się czysto FPS-ami. Wszystko testowałem na mapie Dust 2 za pomocą specjalnej mapy, do której link będzie w opisie tego filmu. Pamiętajcie, że każdy komputer jest inny i u każdego troszeczkę to może inaczej wyglądać, tak więc możecie sobie pobrać tę mapę i niektóre opcje sprawdzić u siebie, jak to wygląda, jeśli chodzi o FPS-y. I zaczynamy od pierwszej opcji, czyli zwiększ kontrast graczy. Ta opcja jest standardowo w CS2 włączona i nie każdy sobie zdaje sprawę z tego, że włączenie tej opcji zabiera FPS-y. Na wyłączonej tej opcji miałem FPS-ów 474, a na włączonej poniżej 460. Jeśli chodzi o widoczność, to w CS go ta opcja faktycznie tę widoczność zwiększała. W CS2 moim zdaniem ta opcja nie ma sensu, a nawet bym powiedział, że ona zmniejsza widoczność, ponieważ głowy przeciwników na włączonej tej opcji są jakieś takie mniejsze. No i też warto powiedzieć, że włączenie tej opcji na niektórych komputerach może sprawić, że w momencie, kiedy wychodzi wam przeciwnik, to wam zaczynają spadać FPS-y i dostajecie ścinki, ponieważ wtedy właśnie ten kontrast graczy się włącza, no i właśnie w niektórych przypadkach te FPS-y wtedy spadają, więc ja osobiście polecam tę opcję wyłączyć. Teraz opcja tryb niskiego opóźnienia NVIDIA Reflex. Na wyłączonej tej opcji miałem FPS-ów 469, na włączonej opcji 468, a na włączonej plus boost tych FPS-ów miałem już troszeczkę mniej, 462. Jest to opcja, która sprawia, że mamy mniejsze opóźnienie w CS-ie, mniejszy input lag. Możecie to zobaczyć na tym filmie. Tak więc wiele osób pewnie wyłącza tę opcję, żeby mieć więcej FPS-ów, a między wyłączoną a włączoną dużej różnicy nie ma. Jaką wy macie, to możecie zobaczyć właśnie na mapie benchmark, ale obstawiam, że też będzie u was to wyglądało podobnie. Tak więc ja polecam wszystkim tę opcję włączyć, a nawet pokusić się o opcję Boost. Teraz przechodzimy do trybu antyaliasingu. Jest to opcja, która znacząco może wpłynąć na ilość FPS-ów. Jakie wyniki miałem, w tej chwili widzicie na ekranie, ale nie wyniki są tutaj najważniejsze, bo w tej opcji najważniejsza jest chyba widoczność, którą muszę w tym filmie wtrącić. Teraz widzicie, jaka jest różnica, jeśli chodzi o widoczność na mapie Vertigo. W tym miejscu, w momencie kiedy wyłączycie całkowicie antyaliasing albo włączycie opcję CMAA, to przeciwnika praktycznie nie będziecie widzieć na swoim ekranie, a jak ustawicie 2x MSAA, to już ten przeciwnik będzie widoczny. Co prawda trochę FPS-ów stracicie, ale tą widoczność znacząco zwiększycie. Więcej niż 2 razy MSAA nie ma co ustawiać, ponieważ różnicy dużej nie ma, a FPS-ów zabiera już sporo. Jeśli macie naprawdę słaby komputer, to wtedy możecie to wyłączyć. W innym przypadku, moim zdaniem, zawsze powinniście ustawiać 2x MSAA. Ogólna jakość cieni, czyli opcja, która również bardzo wpływa na FPS-y, ale również na widoczność. Jaki miałem wynik, w tej chwili widzicie na ekranie. Różnica w FPS-ach jest naprawdę spora, ale również jest spora różnica, jeśli chodzi o widoczność, a dokładnie jeśli chodzi o odległość rysowania cieni przeciwników. W momencie, kiedy ustawimy tę opcję na wysokie, to z dalszej odległości czasami w niektórych miejscach, na niektórych mapach możemy zobaczyć naszego przeciwnika. Ale jeśli zależy Wam na każdym możliwym FPS-ie, to warto ustawić niskie, ponieważ różnica w FPS-ach w przypadku tej opcji jest spora. Teraz dynamiczne cienie, czyli opcja, która doszła do CS2 kilka tygodni temu. Te opcje możemy ustawić na wszystkie albo na słońce. W momencie, kiedy ustawimy na wszystkie, to będziemy widzieć wszystkie dynamiczne cienie, w tym nasze i przeciwników, na całej mapie wewnątrz oraz zewnątrz. W momencie, kiedy ustawimy słońce, to będziemy widzieć tylko i wyłącznie cienie od słońca, czyli po prostu na zewnątrz. Tutaj porównania nie wrzucam, ponieważ na mapie Dust 2 po prostu tych wewnętrznych cieni nie ma i różnicy praktycznie nie widać. Ale jest to opcja, którą chyba w każdym przypadku ustawiłbym na wszystkie, ponieważ daje ona niesamowitą przewagę, na przykład na mapie The Nuke, ponieważ tam jest dużo światła wewnętrznego. Teraz przechodzimy chyba do najdziwniejszej opcji w CS-ie 2, która mnie bardzo zaskoczyła, czyli szczegóły modeli tekstur. W CS GO ona praktycznie nie wpływała na FPS-y, Ale w CS2 na FPS-y wpływa już znacząco. Na ustawieniu niskim FPS-ów miałem 471, na średnich 414 i na wysokich również 414. Jaka jest różnica między niskimi a średnimi, to w tej chwili widzicie na ekranie, albo właściwie nie widzicie, bo tej różnicy po prostu nie ma, a różnica w FPS-ach jest ogromna. Ale za to różnica między wysokimi a średnimi już jakaś jest, ale nie w FPS-ach, ponieważ FPS jest taki sam. Na wysokich ustawieniach po prostu te cienie są jakby bardziej wygładzone i to jest cała ta różnica. Tak więc nie ma tutaj co się zastanawiać, tylko ustawić te opcje na niskie, ponieważ tracicie dużo FPS-ów, a na pewno już nie ustawiać na średnie, ponieważ różnicy nie ma, a FPS-ów tracicie sporo. Tryb filtrowania tekstur. W moim przypadku różnicy praktycznie nie ma, jeśli chodzi o FPS-y. I jeśli chodzi o tekstury na mapie, to również ta różnica jest prawie że niezauważalna. Tak więc tutaj tak naprawdę ustawiacie co chcecie. Opcja detale shadera. Tutaj możemy ustawić na niskie albo na wysokie. W moim przypadku, jeśli chodzi o FPS-y, to nie zrobiło zbyt wielkiej różnicy. FPS spadł tylko 11, ale u Was może być to więcej, ponieważ wiem, że w niektórych przypadkach sporo to zabiera FPS-ów, tak więc jest to opcja, którą również polecam sprawdzić samemu. Więc pobieracie sobie mapę, benchmark, robicie test, sprawdzacie, ile macie na niskich, ile macie na wysokich. To jest generalnie opcja, która sporo zmienia, jeśli chodzi o grafikę, jak to wygląda, sami widzicie w tej chwili na ekranie. Szczególnie widać na mapie The Nuke. Na wysokich ustawieniach wszystko dostaje połysku. Tak więc generalnie polecam sobie to sprawdzić, jeśli nie zabiera wam zbyt dużo FPS-ów, a chcecie mieć troszeczkę ładniejszą grafikę, to możecie ustawić na wysokie. Jeśli zależy wam na każdym możliwym FPS-ie, to ustawiacie po prostu na niskie. Teraz opcja szczegóły cząsteczek. Jest to dość ciekawa opcja, ponieważ jak możecie zauważyć w menu, robi ona sporą różnicę, jeśli chodzi o ten dym, który się tutaj znajduje. Aczkolwiek takiego dymu w CS-ie 2 na normalnych mapach nie ma i też ta opcja nie wpływa w żaden sposób na na przykład mołotowy. Ale mimo to ta opcja w moim przypadku zrobiła sporą różnicę, jeśli chodzi o FPS-y, tak więc prawdopodobnie w waszym przypadku będzie podobnie, tak więc dla najwyższej ilości FPS-ów ustawiajcie na niskie. Okluzja otoczenia to jest opcja, która wpływa na cienie dynamicznych obiektów, takie jak na przykład postacie nasze czy postacie przeciwników. Ile miałem FPS-ów na jakiej opcji w tej chwili widzicie na ekranie i też widzicie, jak te dodatkowe cienie wyglądają. I teraz zapewne pomyślicie, że warto to ustawić na średnie albo wysokie, ponieważ dzięki temu widzicie dodatkowe cienie przeciwnika, ale nie, ponieważ jest to zrobione w dość mądry sposób i w momencie, kiedy nie widzicie na ekranie modelu postaci, to również nie widzicie tego cienia.
Tak więc polecam te opcje wyłączyć. I zostały nam dwie opcje. Jedna opcja to Dynamic Range. Jest to opcja, która w moim przypadku, ustawiając na jakość, zmniejszyła FPS-y tylko o 6. A jeśli chodzi o zmiany wizualne, to ustawienie tej opcji na wydajność sprawia, że obraz, szczególnie w tych ciemniejszych miejscach, ma efekt ziarna. Tak więc jeśli nie przeszkadza Wam ten efekt i chcecie mieć jak najwięcej FPS-ów, to te opcje po prostu możecie ustawić na wydajność.
I ostatnia opcja, Super Resolution, to jest jedna z opcji, która potrafi zabrać sporo FPS-ów. Jak to wygląda w moim przypadku, w tej chwili widzicie na ekranie. Jeśli chodzi o zmiany w grafice, to również je w tej chwili widzicie. Na wydajności trochę tekstury są pogorszone, troszeczkę rozmazane, ale za to daje sporo FPS-ów, tak więc jeśli zależy Wam na FPS-ach, to ustawiajcie na wydajność. A jeśli chodzi o widoczność, to na pewno przyjrzymy się tej opcji dokładniej w jednym z następnych filmów, tak więc subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby tego filmu nie przegapić. I to już by było na tyle. Zostawcie łapę w górę, dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.